W tych kilku zdaniach opisane są ludzkie dramaty. Te listy z prośbą o wsparcie pokazują, że droga od normalności do bezdomności jest naprawdę krótka. Adresatami tych listów są zielonogórzanie, osoby bezdomne. W ten sposób kontaktują się z mieszkańcami.
Bezdomni piszą listy tak naprawdę do mieszkańców Zielonej Góry o swoich potrzebach, o swoim wieku, dlaczego są bezdomni. Są też informacje, że już na przykład nie piją od kilku lat, czyli walczą ze swoimi słabościami, ze swoimi problemami.
Pomocnik przywędrował do Zielonej Góry z Warszawy. To było jedno z zadań małych zgłoszonych do budżetu obywatelskiego. Pomocnik zdobył wymaganą liczbę głosów. Przez kilkanaście miesięcy w ten sposób z pomocy mieszkańców skorzystało kilkudziesięciu bezdomnych.
Zimą najwięcej jest swetrów, jak to wiadomo. Oczywiście też jest potrzebna żywność, typu makarony, jakaś sucha żywność, która się nie zepsuje w tych szafkach, środki czystości. Wszystko tak naprawdę, co jest nam zbędne, oni potrzebują tego.
Klucze do szafek w pomocniku znajdują się w noclegowni dla bezdomnych. Późną jesienią i zimą w placówce regularnie nocuje ponad sto osób. Bezdomni nie tylko mogą się ogrzać i przenocować. Do dyspozycji mają kuchnię, łazienkę i świetlicę. Niby niewiele, ale dla osób wykolejonych życiowo to wszystko. Pracownicy noclegowni oraz bezdomni przygotowują się do Wigilii. Zorganizowanie wieczerzy dla ponad stu osób to ogromne przedsięwzięcie. Osoby bezdomne pomagają w kuchni, sprzątają i dekorują salę świątecznymi ozdobami.
Musimy przywieźć wszystkie rzeczy, które będą nam potrzebne i w Wigilię, i w święta, bo my na co dzień nie prowadzimy tutaj stołówki żywienia. Mieszkańcy sami będą przygotować różne rzeczy, no ale surowce trzeba kupić.
Każdy, kto chce sprawić, aby święta Bożego Narodzenia były dla tych osób radosne, powinien spełnić choć jedno z małych marzeń wypisanych na skrytkach pomocnika.